Kurs Cudów, Rozdział 27. Uzdrowienie snu. Część 7. Ten, który śni sen. Cierpienie jest uwypuklaniem wszystkiego, co świat uczynił, aby cię skrzywdzić. To wyraźnie ukazuje obłąkaną wersję zbawienia, jaką ma ten świat. Podobnie jak we śnie o karze, w którym śniący jest nieświadomy tego, co przypuściło nań atak, widzi on siebie jako niesprawiedliwie atakowanego przez coś, co nim nie jest. Jest ofiarą tego czegoś innego, rzeczy znajdującej się na zewnątrz niego i nie ma powodu, by ponosił za to odpowiedzialność. Musi być niewinny, gdyż nie wie, co czyni, a wie tylko to, co czynione jest jemu. Jego własny atak na samego siebie jest mimo to wciąż oczywisty, gdyż to on doznaje cierpienia. I nie może uciec, ponieważ widzi źródło tego cierpienia na zewnątrz siebie. Teraz ukazano ci, że możesz uciec. Wystarczy jedynie, abyś ujrzał problem takim, jakim on jest, a nie tak, jak go sformułowałeś. Jakże mógłby istnieć inny sposób rozwiązania problemu, który jest bardzo prosty, lecz został przesłonięty ciężkimi chmurami złożoności wytworzonymi po to, by zachować problem nierozwiązanym. Bez chmur problem wyłoni się w całej swej prymitywnej prostocie. Wybór nie będzie trudny, ponieważ problem jest absurdalny, gdy widzi się go wyraźnie. Nikt nie ma trudności z podjęciem decyzji, aby pozwolić na rozwiązanie prostego problemu, jeżeli dostrzega, że ów go krzywdzi, a także jeśli jest bardzo łatwy do usunięcia. Rozumowanie, poprzez które wytworzono ten świat, na którym on bazuje i poprzez które jest podtrzymywany, zawiera się w tych prostych słowach. Ty jesteś przyczyną tego, co czynię. Istniejesz i myślisz niezależnie ode mnie, a twoja obecność uzasadnia mój gniew. Podczas gdy ty atakujesz, ja muszę być niewinny. Tym zaś, co powoduje moje cierpienie, jest twój atak. Każdy, kto widzi to rozumowanie dokładnie takim, jakim ono jest, łatwo spostrzeże w nim niekonsekwencje i brak sensu. Niemniej ono wydaje się sensowne, gdyż wygląda na to, że to świat cię krzywdzi. Tak więc wydaje się, że w kwestii przyczyny nie ma potrzeby wykraczania poza to, co oczywiste.
Jest zaiste taka potrzeba. Ucieczka świata przed potępieniem jest potrzebą, którą znajdujący się w nim podzielają i poprzez którą są połączeni. Nie rozpoznają jednak swej wspólnej potrzeby. Każdy z nich myśli bowiem, że jeżeli uczyni to, co do niego należy, spadnie nań potępienie świata. I właśnie to postrzega jako swój wkład w jego oswobodzenie. Zemsta musi mieć punkt skupienia. W przeciwnym wypadku nóż mściciela znajduje się w jego własnej dłoni i w niego samego jest wymierzony. Musi on zatem widzieć nóż w dłoni kogoś innego, jeżeli miałby być ofiarą ataku, którego nie wybrał. I w ten sposób cierpi z powodu ran zadanych mu nożem, którego nie trzyma. Oto cel widzianego przez niego świata. Widziany w ten sposób świat dostarcza środków, poprzez które cel ten wydaje się osiągnięty. Środki świadczą o celu, lecz same w sobie nie są przyczyną. Przyczyna nie zmieni się też dzięki temu, że będzie widziana w oddzieleniu od swoich skutków. Przyczyna wytwarza skutki, które potem dają świadectwo jej, a nie sobie. Spoglądaj więc poza skutki. To nie w nich musi tkwić przyczyna cierpienia i grzechu. I nie rozpamiętuj cierpienia i grzechu. Stanowią one bowiem jedynie odzwierciedlenie swojej przyczyny. Rola, którą odgrywasz w ratowaniu świata od potępienia, jest twoją własną ucieczką. Nie zapominaj, że świadek świata zła nie może przemawiać na rzecz niczego innego prócz tego, co widziało potrzebę zła w świecie. I właśnie tutaj najpierw została ujrzana twoja wina. Twój pierwszy atak na siebie samego rozpoczął się w oddzieleniu od twego brata. I właśnie temu świat daje świadectwo. Nie szukaj innej przyczyny ani nie upatruj jej odczynienia pośród potężnych legionów jej świadków. Oni popierają jej pretensje do twojej lojalności. To, co prawdę zataja, nie jest miejscem, w którym powinieneś jej szukać, by ją odnaleźć. Wszyscy świadkowie grzechu stoją w obrębie jednej niewielkiej przestrzeni. I właśnie tu odnajdziesz przyczynę swego sposobu spoglądania na świat. Kiedyś byłeś nieświadomy tego, co naprawdę musi być przyczyną wszystkiego, co świat niezaproszony i nieproszony zdawał ci się narzucać. Jednego byłeś pewien. Wśród wielu przyczyn, które postrzegałeś jako niosące ci ból i cierpienie, nie było twojego poczucia winy. Ani też w żaden sposób o nie dla siebie nie prosiłeś. Oto jak powstały wszystkie złudzenia.
Ten, który je wytwarza, nie widzi siebie w roli wytwarzającego, ich rzeczywistość odeń nie zależy. To, co stanowi ich przyczynę, jest czymś zupełnie od niego odrębnym. To zaś, co on widzi, jest oddzielne od jego umysłu. Nie może wątpić w rzeczywistość swych snów, gdyż nie widzi roli, jaką odgrywa w ich wytwarzaniu i sprawianiu, że wydają się rzeczywiste. Nikt nie może przebudzić się z marzenia sennego, które świat śni za niego. Staje się częścią marzenia sennego kogoś innego. Nie może postanowić przebudzić się z marzenia sennego, którego nie wytworzył. Stoi bezradny, będąc ofiarą snu wymyślonego i cenionego przez oddzielny umysł. Musi być tak, że ten umysł zaprawdę się o niego nie troszczy. Jest tak obojętny na jego pokój i szczęście, jak pogoda lub pora dnia. Nie kocha go, lecz przydziela mu zgodnie ze swoją chęcią taką rolę, która zadowoli jego marzenie senne. Tak niewielka jest wartość śniącego, że jest on niczym tańczący cień, podskakujący zgodnie z bezsensowną fabułą poczętą w jałowym śnieniu świata. Oto jedyny obraz, jaki możesz widzieć. Jedyna alternatywa, jaką możesz wybrać, inna możliwość przyczyny, jeżeli nie ty jesteś śniącym twe sny. I to właśnie wybierasz, jeżeli zaprzeczasz temu, że to w twoim umyśle znajduje się przyczyna cierpienia. Zaprawdę ciesz się, że ona tam się znajduje, bo w ten sposób jesteś jedynym, który decyduje o twoim losie w czasie. Do ciebie należy wybór między śpiącą śmiercią i snami o złu, a szczęśliwym przebudzeniem i radością życia. Między czym mógłbyś wybierać, jeżeli nie między życiem a śmiercią, przebudzeniem a spaniem, pokojem a wojną, twymi snami a twą rzeczywistością? Istnieje ryzyko myślenia, że śmierć jest pokojem, bo świat równa ciało z ja stworzonym przez Boga. Nic jednak nigdy nie może być swym przeciwieństwem. Śmierć zaś jest przeciwieństwem pokoju, bo jest przeciwieństwem życia, a życie jest pokojem. Przebudź się i zapomnij wszystkie myśli o śmierci, a pojmiesz, że masz pokój Boży. Lecz jeżeli naprawdę dany jest ci wybór, to musisz widzieć przyczyny tego, co wybierasz, dokładnie takimi, jakimi są i gdzie są.
Jakiego wyboru można dokonać między dwoma stanami, z których tylko jeden jest wyraźnie rozpoznany? Któż mógłby mieć wolność wyboru między skutkami, jeżeli widzi tylko jeden z nich jako zależny od niego? Uczciwego wyboru nigdy nie można byłoby widzieć jako tego, który byłby rozszczepiony między twoją znikomością a ogromem świata śniącego różne sny o prawdzie w tobie. Luka między rzeczywistością a snami nie leży między śnieniem świata a tym, co śnisz potajemnie. One są jednym. Śnienie świata stanowi jedynie część twego własnego marzenia sennego, które oddałeś i które widziałeś tak, jak gdyby było zarówno jego początkiem, jak i końcem. Niemniej jednak zaczęło się ono w twym potajemnym marzeniem sennym, którego nie spostrzegasz, choć było przyczyną części, którą widzisz i w której rzeczywistość nie wątpisz. Jakże mógłbyś w nią wątpić, podczas gdy leżysz we śnie i śnisz potajemnie, że jego przyczyna jest rzeczywista? Brat oddzielony od ciebie, przedwieczny wróg, morderca, który podkrada się do ciebie nocą i knuje twą śmierć, planując jednak, by była przewlekła i powolna. O tym śnisz. Lecz pod tym marzeniem sennym jest jeszcze inne, w którym to ty stajesz się mordercą, potajemnym wrogiem, padlinożercą i niszczycielem zarówno swojego brata, jak i świata. Tu tkwi przyczyna cierpienia, przestrzeń między twymi małymi snami a twą rzeczywistością. Ta niewielka luka, której nawet nie dostrzegasz, miejsce narodzin, złudzeń i lęku, czas przerażenia i odwiecznej nienawiści, chwila nieszczęścia, to wszystko jest tutaj. Tu tkwi przyczyna nierzeczywistości i właśnie tu zostanie ona odczyniona. Ty jesteś tym, który śni świat snów. Nie ma on innej przyczyny i nigdy mieć jej nie będzie. Syna Bożego nie przeraziło nic bardziej strasznego, jak tylko jałowe marzenie senne, które sprawiło, że myślał, iż stracił swoją niewinność, zaprzeczył swojemu ojcu i wypowiedział wojnę samemu sobie. Owo marzenie senne napawa takim lękiem i jest pozornie tak rzeczywiste, że Syn Boży nie mógłby przebudzić się do rzeczywistości bez czoła zroszonego potem przerażenia i krzyku śmiertelnej trwogi, gdyby jego przebudzenia nie poprzedziło łagodniejsze marzenie senne i nie pozwoliło jego spokojniejszemu umysłowi przyjąć, zamiast się go lękać, głos, który z miłością woła, by go przebudzić, Łagodniejsze marzenie senne, w którym jego cierpienie zostało uzdrowione i w którym jego brat jest jego przyjacielem. Wolą Boga było, by przebudził się łagodnie i z radością i dał mu on środki, by przebudził się bez lęku. Przyjmij marzenie senne, które on dał zamiast swojego. Nie trudno zmienić sen, gdy rozpozna się śniącego. Spoczywaj w Duchu Świętym i pozwól, by jego łagodne sny zajęły miejsce tych, które śniłeś w przerażeniu i lęku przed śmiercią. On przynosi przebaczające sny, w których wyborem nie jest to, kto jest mordercą, a kto ma być ofiarą. W snach, które on przynosi, nie ma morderstwa ani nie ma śmierci. Sen o poczuciu winy niknie sprzed twoich oczu, choć są one zamknięte. Pojawił się uśmiech, by rozjaśnić twe śpiące oblicze. Sen jest teraz spokojny, gdyż są to szczęśliwe sny. Śnij łagodnie o swym bezgrzesznym bracie jednoczącym się z tobą w świętej niewinności. Z tego zaś snu sam Pan Nieba przebudzi swego umiłowanego syna. Śnij o życzliwości swego brata, zamiast rozpamiętywać w swoich snach jego pomyłki. Wybierz jego dobre uczynki i słowa, by to o nich śnić, zamiast zliczać krzywdy, które wyrządził. Przebacz mu jego złudzenia i podziękuj mu za całą pomoc, jakiej ci udzielił. I nie odrzucaj jego licznych darów dlatego, że nie jest w twoich snach doskonały. Reprezentuje swojego Ojca, którego widzisz jako ofiarowującego ci zarówno życie, jak i śmierć. Bracie, On daje jedynie życie. To, co widzisz jako dary ofiarowywane przez twego brata, reprezentuje jednak dary, które w twoim śnie daje ci Ojciec. Pozwól, aby wszystkie dary twojego brata widziane były w świetle ofiarowywanego ci miłosierdzia i życzliwości. I nie pozwól, aby jakikolwiek ból zakłócił twój sen o głębokiej wdzięczności za jego dary dla ciebie.